Witajcie, dzisiaj o pelargoniach. Mówię od razu, ja nie jestem znawcą kwiatów, ale no jakieś tam chcę mieć w ogrodzie. No żeby wizualnie troszkę było i dla naszych pszczółek. No gdzieś ten, ta radość od kwiatów się udziela później i od całego ogrodu, więc jak najbardziej kwiatuszki. I teraz powiem o nasionach. To nie jest żadna reklama, ja tam nie reklamuję żadnej firmy. No niestety moja ulubiona firma do wszelkich nasion i do warzyw również gdzieś zniknęła, bardzo ciężko ją dostać. I w tym roku znalazłam jeszcze z zeszłego roku opakowanie do pelargonii, miałam te same. Byłam chyba we wszystkich możliwych marketach, gdzie są nasiona i nigdzie, nigdzie nie znalazłam już pelargonii. Wykupione. Ale dlaczego też mi tak zależało znaleźć? Bo w tamtym roku, w, jak kupiłam w markecie nasiona pelargonii, okazało się, że tam jest dosłownie dwanaście nasionek. A z tej firmy, gdzie cena tak naprawdę za opakowanie jest porównywalna do innych firm, no to tutaj mamy znacznie więcej nasion. Może szału też nie ma, ale o kurczaki, a jednak szału nie ma. A nie, tu jeszcze coś jest. No to wydawało mi się w tamtym roku, że będzie więcej. No nic. Trzeba sobie radzić z tym, co jest. Nie będę już domawiać nigdzie na y, internecie. Nie muszę mieć tego nie wiadomo ile, więc tym się pocieszymy. Jak szykuję ziemię? Niestety nie mam żadnej e, oryginalnej łopatki, ale sobie poradzimy. Poradzimy sobie. Myślę, że łyżeczka zda egzamin. Ziemię normalną, znaczy no kupną. To ta widzę jest jakaś wyjątkowo torfowa, ale mieszam z perlitem. Perlit nam zrobi to, że ta ziemia nie będzie tak się zbijać. On też wiąże wodę, dłużej wtedy jest wilgoć w tych rozsadach. I do wszelkich warzyw, do wysiewów rozsad dodaję perlit co roku i mi się sprawdza. Powiem Wam, że ta ziemia taka trochę dziwna jest, ma bardzo dużo takiej materii nie do końca przerobionej i ma zapach hmm, no takiego runa leśnego, trochę grzybowego. Kwiaty w tym posieję, ale do warzyw chyba kupię inną. Jak będę wysiewać cebulę czy paprykę, to bardziej mi się chyba sprawdzi taka ziemia typowo do rozsad, aczkolwiek tu nie chcę pokazywać firmy. Tam też było, że do rozsad, ale chyba bym nie zaryzykowała. Coś, coś mam przeczucie, że żeby to żadnej choroby grzyba nie wprowadziło. Kwiatek to kwiatek, ale jak mi zaszkodziło do papryk czy pomidorów, o to już serce mnie gorzej boli. Ale może są tacy, którzy na kwiatki też tak chorują, jak na warzywa. Ale mi kwiatka nie byłoby tak żal jak pomidora. To to już w ogóle. Pomidorki to nasze bóstwo. <laughs> Podejrzewam, że wielu ogrodników tak ma. No dobra, i tu sobie nasypiemy tackę, mam z tamtego roku. Od spodu są zrobione... Oj, przepraszam, musiałam tu przerwać, bo akurat teraz muszą do mnie pisać. Tacka jest z zeszłego roku i tutaj są zrobione dziurki normalnie gwoździem. Nie wiem, tam od spodu jest chyba dziesięć dziurek. No, żeby ta woda, kiedy podlejemy, miała gdzie sobie tam znaleźć ujście, a nie, nie gniło tutaj nic. Co do pelargonii. Pamiętajmy, że to są kwiatuszki ciepłolubne i je na dwór, do gruntu czy do donic, bo można tak i tak. Dopiero wysadzimy w maju, po piętnastego maja. Wiadomo, wszystko zależy od pogody, jaką będą tam prognozować. I e, musimy wiedzieć, że je będziemy musieli trzymać w domku do tego maja. To zależy, kto ma ile parapetów, jakie warunki. To zawsze jest podstawa. Ja akurat mam okna kijowe, że tak powiem, bo co z tego, że są duże, jak nad oknami są zadaszenia i no nie ma tego słońca właściwie w ogóle. Więc będę szykowała inspekt, inspekt z doświetlaniem. No tak sobie muszę radzić. Trochę koszta, ale nie mam wyboru. No i dobrze, ja sobie przed wyłożeniem nasion troszeczkę to zwilżę, bo jest dość suche podłoże, jak widać pewnie nawet.
No, a co ja chciałam powiedzieć? A, no, że właśnie te, żebyśmy mieli miejsce, tak? Jeżeli nie mamy miejsca albo szkoda nam i wolimy zostawić sobie na inne rozsady, możemy kupić gotowe później pelargonie. Też jeżeli mamy zeszłoroczne, można zrobić sadzonki. Pelargonie lubią słoneczko, w półcieniu sobie też poradzą. To są dosyć łatwe kwiatuszki. Ile tu mamy nasionek? Raz, dwa, trzy, cztery, tam pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. I czy jeszcze się coś tu ukryło? Nie. dziewiętnaście. No mi w zupełności wystarczy, aczkolwiek myślałam, że będzie ich więcej. No cóż. I teraz delikatnie, naprawdę tu już przykrywam, tak żeby tylko, tylko. To do wschodów myślę, że poczekamy około dwóch tygodni, tydzień to na pewno. Dobrze zapewnić temperaturę co najmniej dwudziestu stopni. Potem można to troszeczkę obniżyć, ale do wschodów te dwadzieścia, nawet do dwudziestu pięciu wskazane. No i tyle. Tarę <laughs> posiane. Potem będziemy pikować do pojedynczych doniczek i wierzyć, że będą ładnie rosły, się krzewiły. Wysiane z nasionek prawdopodobnie lepiej będą się krzewić i lepiej kwitnąć niż pobrane z sadzonek, aczkolwiek z sadzonek wcale nie będą brzydkie czy coś tego typu. No ja zrobiłam błąd i wyrzuciłam z tamtego roku, ale w tym roku chcę zostawić sadzoneczki i niech sobie tam przewegetują przez zimę. Zresztą nasze babcie pelargonie trzymały na oknach cały rok i dawały radę. A teraz siejemy i czekamy. Zapraszam na kolejne odcinki. Będzie o cebuli, o porze, o selerze i papryce. To już na dniach. Wszystko po kolei lecimy. Zaczął się wspaniały czas siewów. Do zobaczenia. Pa, pa!